Szanowni Państwo, a więc co się dzieje? Proszę zobaczyć, co za wspaniały widok. Co za wspaniały widok. 3,62 za dolara amerykańskiego. 3,62, 3,61 za dolara amerykańskiego. To znaczy, że w kantorach dostaniemy może 340 zł za 100 dolarów amerykańskich. Proszę bardzo. Co tutaj się dzieje? Tutaj mamy minutowy wykresik. Na minutowym wykresiku mamy 3,61,8. Na 30-minutowym najwyższe umocnienie polskiej złotówki do dolara amerykańskiego to też tyle samo. 3,61 za dolara. No, w kantorach płacą 349, 345, w gorszych kantorach dostaniesz tylko 339 zł za 100 dolarów. 339 zł za 100 dolarów, szanowni państwo, dostaniecie. Proszę zobaczyć, co tutaj się dzieje. To jest no, niesamowite. Proszę bardzo. Mam nadzieję, że wykres zapaści dolara amerykańskiego, znaczy zapaści polskiej złotówki, a zapaści dolara amerykańskiego właśnie się kreuje, bo jeżeli spojrzymy, proszę bardzo, jeżeli sobie spojrzymy, o, tutaj mamy wykres oczywiście dolara amerykańskiego do polskiego złotego i gdybyśmy sobie narysowali tutaj wykres, proszę bardzo, pyk i pyk, prawda, tutaj, no to jesteśmy, szanowni państwo, w trendzie spadającym dolara amerykańskiego. Oczywiście tu jest ten trend kilkudziesięcioletni, prawda, czyli wzrostu dolara amerykańskiego, prawda? Tutaj dolar amerykański się, proszę bardzo, wzrósł, zapadł, wzrósł, zapadł, wzrósł, zapadł, prawda? Teraz może wzrośnie i zapadnie, wzrośnie i zapadnie. No, mam nadzieję, szanowni państwo, że do tego wszystkiego dojdzie. Dzięki temu w Polsce będzie mogło być niskie oprocentowanie i niska inflacja. Szanowni Państwo, i niska inflacja. Miejmy nadzieję, że to nie jest tylko chwilowe, wakacyjne. Miejmy nadzieję, że to wszystko będzie dalej postępować. Oczywiście dalej można powiedzieć, że jesteśmy w ramach Zapaści polskiego złotego, bo czasem te liny się przeciągają mocniej. Jeżeli byśmy sobie tak narysowali, no to widzimy, że no może być i tak, prawda, więc to tylko troszeczkę jest, no ale no ja mam nadzieję, że polska złotówka będzie się utrzymywać na tym kursie, o którym mówię w szorcie. Proszę sobie wejść w shorty, tam jest tylko kilka shortów, one mają tam po 30-50 tysięcy wyświetleń. Tam jest prognoza dla polskiego złotego i dla dolara amerykańskiego trzyletnia i ona się sprawdza. Szanowni Państwo, od 3 lat wszystkie dolary wymieniane na polskie złotówki dają czysty zysk. Wszystkie dolary wymieniane na polskie złotówki dają czysty zysk. Nie dość, że polska złotówka jest więcej oprocentowana, to dodatkowo no, rośnie do dolara amerykańskiego od 3 lat. Tak? Więc wszystkie dolary amerykańskie, które się wymienia, wszystkie funty brytyjskie, wszystkie euro, które się wymienia przez ostatnie 3 lata, z euro troszeczkę gorzej, prawda? Właściwie to głównie dolary amerykańskie i funty brytyjskie, tak? Wszystkie dolary i funty brytyjskie, które wymieniamy od 3 lat i mamy za to oprocentowanie w banku, zyskują, prawda? Bo dolar amerykański spada z 5 na 4,90, 80, 70, 60, 50, prawda? 4,10, 4, 3,90, 3,80, 3,70, 3,61 dzisiaj, tak? W kantorach dają, szanowni Państwo, po 330 zł za 100 dolarów amerykańskich. No po 330 zł było 500, 330. Szanowni Państwo, jesteśmy w klubie. Jesteśmy z powrotem, jesteśmy w klubie 3,61. Do ilu może spaść dolar amerykański? Szanowni Państwo, dolar amerykański może spaść nawet do 2 zł bezproblemowo. Bezproblemowo, przepraszam, łyczek kawki. Mój ukochany łyczek kawki. A wezmę sobie jeszcze jednego ukochanego łyka kawy, przepraszam Państwa. No i jedziemy. Szanowni Państwo, 3 zł za dolara amerykańskiego to może być normalka. Szanowni Państwo, jeżeli dolar dalej będzie spadać, złotówka będzie się umacniać, mam bardzo dobre wiadomości i inflacja spadnie, to mam bardzo dobre wiadomości, będzie można obniżyć oprocentowanie kredytów, będzie można obniżyć oprocentowanie, szanowni Państwo, bazowe. Jeżeli Polska złotówka dalej będzie się umacniać, dalej będzie mocna, będzie można zacząć obniżać oprocentowanie. Szanowni Państwo, jeżeli inflacja jeszcze spadnie troszeczkę, to można obniżać o następne 0,25 bez żadnego problemu. Zobaczmy jednak, czy to będzie takie bez żadnego problemu do innych walut, bo musi się wszystko sprawdzić, prawda? Zobaczmy tutaj polską złotówkę do funta brytyjskiego, no 4,97. Polska złotówka też się umacnia do funta brytyjskiego, więc jeżeli będzie się tak utrzymywała na poziomie jakimś tam 4,97, a inflacja spadnie, albo nawet jeszcze troszeczkę się polska złotówka umocni i do dolara będzie się umacniać, no to tutaj jeszcze kilka groszy ewentualnie. Polska złotówka i tak jest mocniej oprocentowana od funta brytyjskiego, tak? Jest mocniej oprocentowana od funta brytyjskiego i to znacznie, więc będzie można naprawdę obniżyć to oprocentowanie o 0,25, może już nawet przy następnej sesji i bez żadnego problemu, szanowni Państwo. A kto wie, znając pana profesora Glapińskiego, prezesa Narodowego Banku Polski, no to może dojść do tego, że tutaj pan prezes sobie to zaraz o 0,5% urżnie, bo on to tak nie lubi standardowo, to on tak lubi se urżnąć o 1%, o 0,5%, prawda? Bo to on nie robi tak jak w innych bankach, że tam po 0,25, on tam o 1% przed wyborami, o 0,5% przed wyborami, prawda? No to tak dziwacznie, nie? No to urżnie o 0,5% może nawet, prawda? A i tak będziemy mieli bardzo wysokie oprocentowanie. No mówmy sobie wprost, jeżeli tak dalej będzie, będzie można obniżać, szanowni Państwo, do euro. Do euro jest lekki problem zapewne, bo do euro nam złotówka się utrzymuje generalnie tak samo. Mniej więcej, no, wkręcaj się euro. No i widzimy tutaj, że rzeczywiście na dzień dzisiejszy euro raczej nie pozwala nam na jakieś obniżanie mocne oprocentowania, ale jeżeli tam o 2-3 grosze się umocni, to będzie to możliwe. Złotówka. Naprawdę istnieje prawdopodobieństwo, że na następnym meetingu profesor Glapiński naprawdę urżnie o 0,25 albo urąbie o pół. Istnieje takie prawdopodobieństwo. Istnieje takie prawdopodobieństwo, że tak będzie. Pamiętajmy, nawet gdyby Rada Polityki Pieniężnej i Glapiński urżnęli oprocentowanie o 0,5%, to dalej będziemy mieli gigantyczne oprocentowanie 4,75, więc to i tak będzie jedno z najwyższych oprocentowań w całej Europie. No mówmy sobie wprost. Funt brytyjski ma 4,25, my mamy 5,25, to jest aż 1%. Nadal będziemy mieli znacznie o 0,5% wyższe od Brytyjczyków, o 0,25% wyższe od Stanów Zjednoczonych. Będziemy mieli skrajnie wyższe od strefy euro, a jeszcze bardziej wyższe od Duńczyków, no wyższe tak samo mniej więcej od Szwedów, prawda? Znacznie wyższe od Czechów, nie wspominając już o zerowym oprocentowaniu w Szwajcarii. Szanowni Państwo, więc tutaj to będzie taki plusik, jeżeli to się stanie, dla wszystkich, którzy mają raty kredytów, prawda? I dla wszystkich, którzy nie chcą za mocnej złotówki, bo teoretycznie przez to Polacy będą wyjeżdżać z Polski na wakacje zamiast zostawać i przez to, jak będzie za mocna, to teoretycznie może mniej ludzi przyjechać do Polski, prawda? No, to różnie może być. Mnie się wydaje, że obniżą oprocentowanie na następnym meetingu. Jeżeli tak złotówka będzie się zachowywać dalej, chyba że nie chcą, chyba że coś tam na horyzoncie będzie innego. Mimo tego będziemy mieli dalej gigantyczne oprocentowanie. Dla mnie prawdopodobnie 0,25% to na pewno będzie. Kto wie, może nawet urżną o 0,5%, chyba że coś tam trzeszczy, chyba że coś się tam dzieje. A jeżeli się nie dzieje, to zapewne do tego dojdzie. Zdziwię się, że gdyby inflacja miała spaść w Polsce, zdziwię się, gdyby złotówka miała się umacniać do dolara, do funta i kilka groszy, jeżeli by się umocniło do euro. Zdziwię się, jeżeli o te 0,25 to oprocentowanie nie zostanie urżnięte. Pozdrawiam, szanowni Państwo, zapraszam do subskrybowania, klikania łapeczki w górę, merytorycznego komentowania. Trzymamy wszyscy kciuki za polską złotówkę, trzymamy wszyscy kciuki za polską gospodarkę. Miejmy nadzieję na spadki inflacyjne. No, jedzenie nam wszędzie rośnie, nie trzeba gazu, nie trzeba prądu, jest ciepło, znaczy ciepło, no jest jak jest, prawda, nie ma jakichś upałów, nie jest gorąco, jest po prostu tak, no nie ma zimy, prawda. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce, cześć.